Tu musi wejść autopromocja. Zaraz będziemy rozmawiać o tym, jak właśnie rozbudzić pelargonię po zimie, jak wysiać sobie pelargonię z nasion, tak żeby właśnie były piękne, obficie kwitnące w sezonie. Ale słuchajcie, tak jeszcze na początku. Jeżeli macie ochotę, zapraszam Was serdecznie do sklep Kasia In, żeby sobie zamówić planer ogrodnika. To jest taka książeczka, gdzie możecie sobie wpisać swoje notatki, gdzie macie rozpisane na każdy miesiąc, co robić w danym miesiącu, zarówno w szklarni, jak i w ogrodzie, co wysiać i tak dalej. Albo możecie sobie też zamówić kalendarz na ścianę, w którym też macie rozpisane, co konkretnie wysiać na podstawie moich wieloletnich notatek. Co wysiać w danym miesiącu, co zrobić w ogrodzie w danym miesiącu, co zrobić w szklarni, co na parapetach. No i tutaj macie rozpiskę z całym miesiącem i na przykład 14 marca macie informację, żeby wynieść do szklarni wysiane wcześniej kapusty, cebulę oraz byliny, żeby Wam nie wyciągnęły się jak żyrafy na parapetach i żeby właśnie pięknie rosły w sezonie. Także te dwie pozycje sklep Kasia In, bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam. A teraz idziemy do pelargonii. Pelargonia. Królowa balkonów, tarasów. Coś w ostatnich latach tak zrobiłam sobie przerwę i muszę Wam powiedzieć, że w tym roku chyba za nią zatęskniłam, bo mam na pelargonię ogromne ochoty, z tego względu, że one są bardzo odporne. Są fantastyczne w uprawie na balkonach, które są cały dzień na ekspozycji słonecznej albo na stronie południowej, gdzie też te słońce tak bardzo, bardzo pali. To są bardzo wytrzymałe kwiaty. Można powiedzieć, że jeżeli nie macie ręki do kwiatów balkonowych, to pelargonia na pewno będzie Wam kwitła. I co warto wiedzieć, to że pelargonia wysiana z nasion, po pierwsze to jest bardzo duża oszczędność, bo w takiej paczuszce nasion jest chyba 10, zaraz otworzę, to Wam powiem, a paczuszka nasion kosztuje 4 zł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 nasion, 11 sadzonek tak naprawdę, bo pelargonia co roku, można powiedzieć, że ją wysiewam. Pelargonia kiełkuje prawie że w 100%, także ile jest sadzonek, nasionek, tyle będziecie mieli sadzonek, więc za 4 zł mam, czyli po 40 groszy jedna sztuka. I obiecuję Wam, że jeżeli byście sobie wysiali właśnie w styczniu czy na początku lutego pelargonię, to one będą Wam kwitły już w czerwcu obficie i będą te kwiaty większe niż te, które byście kupili w kwiaciarniach. Na 100% co roku tak jest. <laughs> Zresztą osoby, które już ze mną działały i oglądają ten filmik, na pewno mogą potwierdzić to w komentarzach. Tylko jeszcze tutaj, zanim zacznę Wam mówić, jak to wysiewać, to opowiem Wam, Jak postępować z tymi wysianymi nasionkami? Po pierwsze, wysiewamy pelargonię dość wcześnie. Pelargonia, żeby nam obficie kwitła już na początku lata, potrzebuje jednak takiego dość sporego okresu wegetacji. I teraz tak, wysiewamy nasionka, stawiamy na ciepłych parapetach, one kiełkują w przeciągu 5 dni tak naprawdę, chyba że kupiliście beznadziejne nasiona, no to mogą wschodzić koło tygodnia albo 10 dni, ale jak już powyżej 10 dni nie wzeszły, to znaczy, że już nie wzejdą. Jeżeli po 5 dniach nie widzicie wschodów, to warto w tych miejscach, gdzie wysiewaliście, tak delikatnie coś tutaj poruszać, bo może się okazać, że gdzieś na wierzchu, na nasionku jest jakaś grudka ziemi, której nie przesialiście, albo na przykład za głęboko to nasionko się wbiło w ziemię. To też może być powodem, że te pelargonie nam nie wschodzą. Później w marcu zaczynamy już zasilać delikatnie nawozami. Połowa dawki. Kupujcie sobie nawóz do pelargonii czy do pomidorów i połową zalecanej dawki podlewamy już nasze pelargonie. One zaczną pięknie rosnąć i w kwietniu najlepiej, żebyśmy przesadzili nasze pelargonie do nieco większych doniczek niż te na przykład P7 są. To fajnie by było, gdyby te doniczki były jeszcze raz takie, żeby pelargonia miała miejsce, gdzie rozbudować system korzeniowy, z którego później cała góra będzie nam pięknie, fantastycznie rosła. Także to taka rada i od maja podlewamy już normalnie całą dawką nawozów, tak jak producent zaleca, żebyśmy faktycznie te pelargonie mieli obficie kwitnące w czerwcu, lipcu to już w ogóle. No a w maju to wiadomo, że już wkładamy do doniczek, w miejsca docelowe, sadzimy, nawozimy i tak dalej. Jeszcze warto też, jak macie takie sadzoneczki gdzieś tam w okolicach maja, przyciąć, żeby się rozgałęziły, żeby się nie było tylko jednego pędu, z którego wychodzą kwiaty, tylko żeby się rozkrzewiła na dole, żeby tych pędów wydała jeszcze więcej razem z tymi potężnymi kulami. A w sezonie to oczywiście wiecie na pewno, że jak pelargonie zaczyna już przekwitać, to trzeba te kwiatki urywać, żeby wydała kolejne i tego nawozu dajemy tam co 7-14 dni, w zależności od tego, jakie nawozy macie u siebie w ogrodzie. To zaraz będziemy wysiewać te nasionka. Albo dobra, wysiejemy, bo tutaj za dużo będzie miszmaszu, bo chciałam Wam pokazać, jak pielęgnować pelargonię po zimie. <laughs> Słuchajcie, nasionka są dość małe. Często w ostatnich latach zdarza się, że kupuje się nasionka zaprawione. I tutaj otwieram i też widzę, chociaż nie miałam napisane. I teraz tak, pelargonia rabatowa to jest pelargonia, która ma te kule takie. A pelargonia, żebym nie pomyliła, bluszczolistna to jest pelargonia, która zwisa. Także jeżeli chcecie właśnie ten z tymi kulami, tak jak ta, no to kupujemy rabatowe nasiona.
Zostało na dole jeszcze dużo. <laughs> Okej, mamy. Dobra. 11 nasionek. Moje są zaprawione, czyli są otoczkowane w jakimś nawozie bądź nie wiem czym. W każdym razie zaraz tutaj, nie wiem, czy tu producent napisał. Nie jest napisane, a powinno przecież być, nie? Jak myślicie? Nie jest napisane, że otoczkowane. W każdym razie może jest otoczkowane niczym, byle tylko się lepiej chwyciło te nasionko. Pelargonie wysiewamy dość płytko, słuchajcie, nie głębiej jak na pół centymetra. Nie mam tutaj przy sobie mojego pikownika, więc użyję końcówki od nożyka. Po dwa nasiona do każdej doniczki będę dawać, z tego względu, że jak tylko wykiełkują, to ja sobie będę je roznosiła, przesadzała do osobnych doniczek. A póki co miejsca na parapecie jeszcze nie mam przygotowane, a już co nieco tam wysiałam. Tu już też widzicie, są pierwsze doniczki z wysiewami i nie mam gdzie tego stawiać, więc jak tylko wykiełkują, to sobie będę przesadzała w nowe miejsca. W zeszłym roku pokazywałam Wam, że do takiej tacki po prostu wysiałam w takich dosyć sporych odległościach nasionka i później jak wzeszły, no to sobie przenosiłam do osobnych doniczek. O rety, zobaczcie. Miałam w szklarni, przyniosłam do ciepłego i jest pajączek. Tutaj na doniczce pewnie lepiej by było to widać. <laughs> Budzi się przyroda. Trochę ciepełka i jest. <laughs> Dobra, także po jednym nasionku do każdej dziurki. O, następny chodzi. Ale w ogóle przyroda się budzi i też w domach budzą się za chwileczkę ziemiórki i przędziorki, które bardzo szkodzą naszym wysiewom. Także już teraz, jak planujecie wysiewy gdzieś tam w lutym czy teraz w styczniu, to koniecznie zamówcie sobie środek na ziemiórki i koniecznie środek na przędziorki, żeby bardzo szybko reagować, jak tylko te szkodniki się u nas pojawią. Bo jak wiecie, z ziemiórkami, jak gdzieś zobaczycie, że latają nad kwiatami takie muszki, jak muszki owocówki, to od razu interweniujcie, już od razu te taśmy lepowe, żeby wyłapać te dorosłe larwy, dorosłe postacie, albo odkurzaczem gdzieś tam ściągnąć przy doniczkach i podać, żeby te larwy nie wyszły. Bo jak się te ziemiórki rozmnożą, to później one tak naprawdę zostają z nami praktycznie do samego końca. Te środki na ziemiórki nie są zbyt tanie, więc lepiej zareagować bardzo szybko już na samym starcie, niż później, żeby się wszędzie nam rozmnożyło po całym domu i wtedy musimy podlewać wszystkie rośliny domowe, bo inaczej się ziemiórek nie pozbędziecie. Ale tutaj wracając do wysiewu pelargonii, to do każdej dziurki daję po jednym nasionku. W doniczkach zrobiłam po dwie. Ja akurat mam fioletowe odmiany, bo tak sobie postanowiłam, że dookoła mojego kurniczka będą właśnie pelargonie sobie takie fuksjowe.
I tutaj damy 3, bo akurat tak mi zostały, a w tych trzech chcę Wam coś innego pokazać. W każdym razie tutaj sobie zasypuję tak delikatnie. Ziemię mam bardzo wilgotną, także nie będę jej dodatkowo podlewała. Zasypuję tutaj delikatnie, bez ubijania i zostawiam w ciepłym miejscu na parapecie słonecznym aż do wykiełkowania i później rozdzielę, a następnie już będę trzymała też na parapecie i tak jak mówiłam Wam wcześniej, podlewanie nawozami już w późniejszym czasie, żeby faktycznie te pelargonie nam rosły, przyrastały i żeby się ładnie wszystko tam nam rozmnażało. Teraz sobie oddzielę tutaj te. Nie lubię, jak nie jest tak parzyście, <laughs> więc na razie sobie dam tak, o, żeby mi się nie pomyliły, słuchajcie. Po zimie pelargonie, jak będziecie o nie dobrze dbali i mieliście słoneczne miejsce gdzieś, to wyglądają tak. Jeżeli po zimie wyglądają bardzo źle, w sensie mają mega duże, wyciągnięte przyrosty, takie bardzo blade i takie aż opadające, nie przejmujcie się. Najważniejsze, że są liście, bo w poprzednich latach pelargonię przechowywałam w takich miejscach bardzo zacienionych, w piwnicy, w bloku, gdzie miałam takie bardzo malutkie okienko i tamte pelargonie wszystkie, one tak naprawdę wyglądały koszmarnie. Zresztą widzieliście na filmikach z poprzednich lat. I się nigdy tym nie przejmowałam, ponieważ pelargonie na wiosnę i tak odmładzamy. Słuchajcie, pelargonia, ta, którą tutaj widzicie, była właśnie w tym pomieszczeniu, w którym jestem. To jest pomieszczenie od strony północnej, chociaż ma bardzo dużo okien dookoła, to tak nie ma tutaj jakiejś przesadnej ilości światła. Zimą słońce praktycznie nie świeci, więc nie wygląda tu, nie ma tutaj tak dobrze nasłonecznionego miejsca. Temperatura tutaj w tym pomieszczeniu też jest około 10 stopni, więc tak można powiedzieć, że idealnie do tego, żeby przechowywać pelargonię. Pierwsze co robię, to obrywam suche liście. Pelargonię przez zimę nie nawoziłam żadnymi nawozami, tylko i wyłącznie co jakiś czas dosłownie odrobinką wody tutaj podlewałam. Mimo wszystko, zobaczcie, przez to, że w ostatnich tygodniach było bardzo ciepło i nie było mrozów i w tym pomieszczeniu było dość cieplej niż w poprzednim roku, dodatkowo jeszcze świeciło dużo słońca, więc pelargonia się rozbudziła. Raz, że te liście się zrobiły takie bardziej zielone, to jeszcze dodatkowo wypuszcza tutaj pęd kwiatowy. Słuchajcie, na samym początku nie ma co się tutaj szczypać, tylko po prostu ten pęd kwiatowy odrywamy, bo niepotrzebnie nam tą pelargonię obciąża. I przy okazji, że zakwitło delikatnie, to ja wiem, <laughs> jaki kolor przynajmniej ma ta pelargonia, bo zostawiłam tylko jedną i etykiety, jak widzicie, już nie mam. A cieszę się, że właśnie to jest fuksjowa tej, którą potrzebuję.
Co teraz zrobić z taką pelargonią? Po zimie wszystkie pelargonie rabatowe, które macie, przycinamy. I przycinamy dość mocno, słuchajcie. Może zanim obetnę, to sobie tutaj zobaczcie, jak ona wygląda. Ja sobie łyknę kawki. Jak widzicie, ma 3 pędy z zeszłego roku. To była taka pelargonia, która, wiecie, była cały czas w tej właśnie małej donicy. Ona się jakoś tutaj przesadnie nie rozrosła, nie była w żadnych dużych korytkach. Ale stwierdziłam, że skoro mam taką małą, to fajnie by było ją przechować na zimę. Tutaj są pędy z zeszłego roku, a tutaj te zielone, takie bardziej blade, to są pędy, które ona wypuściła od momentu, gdy była właśnie trzymana w tym pomieszczeniu. I teraz tak, słuchajcie. Z tych starych pędów tutaj ona wypuszcza już nowe. Widzicie, jeden, drugi, trzeci. Ona była przycięta w ogóle bardzo mocno na jesień. I te pędy tutaj będą przyrastały i z nich będą wychodziły te wszystkie kule. I ja nie chcę półmetrowej pelargonii, która dopiero tutaj wypuszcza kwiaty, tylko chcę tutaj, żeby było krępo, ładnie zielono, a te wszystkie kwiaty dookoła niżej. Więc pierwsze co robię, to podchodzę z sekatorem i cyk, cyk, <laughs> cyk i cyk. Tak mocno, słuchajcie. To jest jej naprawdę bardzo potrzebne. Ja pelargonię uprawiam już tyle lat, że wiem, że nie ma co się szczypać, tylko ją porządnie tutaj przyciąć. Mamy dopiero styczeń, więc ja jeszcze jej ziemi nie będę wymieniała, ale pod koniec stycznia, pod koniec miesiąca wezmę tą pelargonię, delikatnie tak otrząsnę z tych korzeni, które tam są i dam jej nową doniczkę, większą nieco, z nową ziemią i zacznę ją nawozić. Ona będzie sobie stała właśnie na oknie i czekała, aż przyjdzie maj, żeby ją wynieść na zewnątrz. Można też w kwietniu. Jeżeli już w kwietniu jest ciepło, nie ma mrozów, to też można wynosić już na zewnątrz. W każdym razie teraz też delikatnie wody, nie za dużo, jeszcze ją przechowuję. Jeżeli Wy macie pelargonię w jakichś ciemnych pomieszczeniach, gdzie naprawdę tam jest bardzo mało światła, to też przytnijcie i takie pelargonie postawcie sobie na parapetach. Ziemię możecie też już od razu wymienić. Ja po prostu z racji tego, że nie przygotowałam się, bo gdybym tu miała właśnie <laughs> dużą torbę z ziemią, to bym ją otrząsnęła i bym ją wymieniła, ale już teraz, jak już nagrywamy dla Was, już nie będę tutaj kombinować, tylko po prostu Wam opowiem, że przy okazji cięcia warto już od razu wymienić ziemię, bo później, jak już będziemy mieli koniec stycznia, początek lutego, to już się zacznie to całe wariactwo i zapomnimy o tej pelargonii, więc lepiej zrobić to teraz. A jeżeli nie macie takiej możliwości, żeby wymieniać całą ziemię, to możecie chociaż tutaj dosypać, bo jak widzicie po całym sezonie, po tych wszystkich deszczach i tak dalej, tej ziemi ubyło z doniczki i tutaj wychodzą korzenie po prostu. Także trzeba to wszystko ładnie zasypać.
A co zrobić z tym? A jak rozmnożyć pelargonię? A nie mam nasion, ale mam pelargonię z zeszłego roku, to co? To bardzo dobrze, bo nie musisz wysiewać, tylko sobie od razu pozyskasz sadzonki. Zobaczcie, to są takie przycięte ładne pędy. I nie ma znaczenia, czy pobraliśmy ten pęd z zeszłego roku, czy noworoczny. Nie ma znaczenia. Obrywamy te wszystkie górne liście. Troszeczkę nieco skracamy ten pęd. Najlepiej użyć jakiegoś ostrego nożyka. Ja użyję kuchennego, ale jeżeli macie, to możecie użyć nawet tapeciaka, który robi ładne cięcie, czy okulizaka. Taki pęd wkładamy bez żadnego ukorzeniacza, bez niczego do ziemi. Na głębokość około 2-3 cm. Lekko przygniatamy i słuchajcie, taka sadzoneczka, bo można też oczywiście ukorzeniać w wodzie, ale to jest totalnie bez sensu, ponieważ niczemu to bardziej nie sprzyja niż właśnie taki sposób. Identycznie, tylko że mniej roboty. Wkładamy do ziemi, po 2 tygodniach macie już korzenie, z których pelargonia pięknie wszystko już ciągnie, ładnie się zacznie rozrastać. I tak samo tutaj, cyk, pod oczkiem. O właśnie, tutaj fajny przykład, bo zobaczcie, szedł pęd, tutaj tu był jeden liść, tu jest kawałek starego pędu, tu wyszło nowy pędzik, no, młodziutki, więc ucinam tutaj nad oczkiem. O, widzimy? Cyk, ostre cięcie, lekko pod skosem i też całość tutaj do ziemi. Jeżeli macie twardą ziemię w donicy, to można zrobić dziurę i przygnieść to wszystko ładnie. Tutaj zobaczcie, gdzieś miałam ślimaka. Się dziury porobiły. <laughs> Nie miały co jeść, to jadły liście pelargonii. I jeszcze jedną co zrobimy. Czasami się udaje, że właśnie, o, jakbym troszeczkę odczekała, to z tego pędu tutaj wychodzi kolejna taka mini sadzoneczka. Bardzo ważne w ogóle jest, żeby obrywać nadmiar liści. Takie sadzonki z tych pędów, one się ukorzeniają około 2 tygodni. I na samym początku roślina musi się bardzo mocno wysilić, jeżeli byśmy nie obcinali tych liści, żeby wykarmić tą całą powierzchnię, z której paruje woda. Więc lepiej <laughs> zrobić w ten sposób, że obcinamy wszystko, co zbędne i roślina się nie musi tak wysilać. O, zobaczcie. To był ten mini pędzik, który wychodził z boczku. Obcięłam pęd do góry i tu na dole, a ten po prostu jest górny i też do ziemi.
Wcisnę tu dwa, ale Wy wkładajcie po jednym. Ja sobie po prostu jak skończę nagrywać, to rozsadzę do każdej. Takie sadzonki, zarówno te wysiane, jak i te pozyskane, stawiamy na jasnym parapecie. Najlepiej, żeby temperatura na parapecie była około 20 do 24 stopni. Nie stawiajcie tego bezpośrednio na parapecie, tylko na jakichś tackach, które są, czy kartoniki pod spodem, żeby ta tutaj górna część znajdowała się już na wysokości szyby. Bo jeżeli postawicie na samym parapecie, to rama okienna będzie dawała Wam cień. O, tutaj może będzie widać od lampki, nie widać. W każdym razie, jak tutaj jest rama okienna, a tu by się dopiero zaczynała szyba, to te sadzonki, które są pierwsze, będą niedoświetlone i już od samego początku będą się tak wyciągać jak żyrafy. A my chcemy piękne, ładne sadzoneczki, więc musimy zadbać o to, żeby światła tych promieni słonecznych było jak najwięcej. Co? Czekamy do maja. Ale w ogóle pamiętacie, co roku Was zabieram do takiej ogromnej szklarni, do ogrodnictwa Przybylscy, którzy właśnie pozwalają mi nagrywać dla Was odcinki. I tam tych kwiatów na prawo i lewo jest bardzo, bardzo dużo. I na pewno w maju też tam pojedziemy sobie zobaczyć. <laughs> Pięknych, kolorowych tarasów Wam życzę. A tu jeszcze jedna jest.